Zapytam jeszcze o tą konstytucję. Żeby cokolwiek zmienić, to trzeba mieć trzystu siedmiu, trzystu ośmiu posłów w parlamencie. To jest bardzo dużo. Skąd wziąć tak dużą większość, żeby cokolwiek zacząć dyskusję o zmianie?
Jakbym złośliwie odpowiadał, to powiedziałbym, że dać jeszcze więcej rządzić Tuskowi i e, jeszcze większe zasięgi dać T V P w likwidacji. No oni są bardzo, dro, do, bardzo, że są, oni są na bardzo dobrej drodze, żeby doprowadzić do tego. My mamy taką tendencję do narzekania na w ogóle na Polaków, na nasze państwo i tak dalej, ale to jest świetna rzecz, że Polacy nie dali, nie, nie dali sobie zrobić tego, co w Rumunii, bo Tusk to szykował. Więc e, to jest raz.
Ale co konkretnie? No bo tam była zmiana kandydata, tam były wybory od nowa. A co u nas mógł szykować?
Znaczy nie, oni szykowali unieważnienie tych wyborów. To jest, to jest oczywiste, że oni to cało, to, ca, ca, wszystko to robili po to, żeby pokazać, że, że
To publicystycznie to jest śmiała teza, ale ma pan jakieś dowody na to?
nie no, dowodów jest bardzo dużo. No to po co, po, po co prokuratura Bodnara po pełno po spotkaniach z Tuska, z, z Tuskiem kwestionowała taką liczbę wyników wyborów, mimo że nie było tego żadnych podstaw. Tam, gdzie były podstawy, trafiły do Sądu Najwyższego. Zresztą skończyły się tak, jak się skończyły. Plus te wszystkie ich enuncjacje wyborcze, plus te T V P w likwidacji, która jest całkowicie ich, zarządzana przez nich. Więc, yy, więc, więc dowodów na to, że oni to szykowali, jest bardzo dużo. Jestem przekonany, że oni to szykowali, tylko Polacy ich powstrzymali. I z tego powinniśmy się cieszyć, że nawet ludzie z tamtej strony, którzy nie chcą głosować na prawicę, mówią, że nie zgadzają się na to, aby skręcać wyniki wyborów. My w tej chwili mamy po prostu tragiczną sytuację na granicy yy, z Niemcami. To, co się w tej chwili dzieje, to jest tam, to jest szok i skandal. I to, co robią rządzący w tej sprawie, to jest coś niebywałego. Dlatego, że tak, że ja przypomnę, że Niemcy nam ponad dekadę temu nawołali do Europy, w, w Europie, żeby, przyjmow- żeby, żeby wszyscy przyjmowali migrantów. Co więcej, wykorzystali te swoje narzędzia, takie jak T S U E, mimo że, była, mimo że, że było jasne, że w sprawach migracji podejmuje się decyzję jednomyślnie. To oni wykorzystali T S U E, żeby, żeby podjąć tą decyzję większością kwalifikowaną. I kiedy Polska, jako jedna z niewielu państw, protestowała, żeby przyjmować tych migrantów, oni to siłą narzucili. I dzisiaj, kiedy się okazało, że po tylu latach to właśnie Polacy mieli rację, to oni bezczelnie zbierają tych migrantów i odsyłają ich do tych, którzy mieli rację, zamiast wziąć odpowiedzialność.
No to co by pan zrobił, gdyby pan był dzisiaj w rządzie?
Ale to jest, ale panie redaktorze, ale to jest banalnie proste.
Zamknął granicę?
Skoro Niemcy zamknęli sobie strefę Schengen bezprawnie, to my powinniśmy zrobić to samo. Na co my w ogóle czekamy? To jest tak, że przecież my wiemy, to znaczy to już są doświadczenia wszystkich państw Europy.
Ale co, postawić zasieki, znowu zamknąć granicę?
Tak, zamknąć granice. Znaczy zrobić, zrobić dokładnie, ale to zrobić dokładnie to, co Niemcy zrobili. Znaczy jeżeli oni robią to, to my... Znaczy co to w ogóle jest za sytuacja, w której kibice muszą pilnować granic naszego państwa? Przecież my wszyscy wiemy, jak to się kończy. To znaczy, jeżeli Straż Graniczna mówi, że przyjmuje tych imigrantów i puszcza ich w Polskę, każe im się meldować raz w tygodniu w, na komendzie, no to przepraszam bardzo, no kto wierzy w to, że oni tam raz w tygodniu przychodzą?
Tylko zamknięte granice to jest tragedia dla wielu osób, którzy na przykład dziś mieszkają w Polsce, ale pracują w Niemczech i na odwrót.
Tragedia to dopiero, ja panie, panie redaktorze, ja, ja panu powiem, tragedia to dopiero będzie, jeżeli my tego nie przerwiemy, dlatego że są doświadczenia z innych państw. Ogromna ilość gwałtów, przestępstw. Niemcy coraz więcej wydają na bezpieczeństwo wewnętrzne. No były takie lata, że te wydatki na bezpieczeństwo wewnętrzne zbliżały się do wydatków na, na Bundeswehrę.
Przecież dlatego, bo nie mogli sobie poradzić z migrantami. I dzisiaj bezczelnie oni nam tych migrantów odsyłają.
To, to wrócę. Jeśli za jakiś czas PiS dojdzie do władzy, co zrobi z tym problemem na granicy?
Granice, granice trzeba będzie, jeżeli Niemcy będą dalej przywracali te kontrole, to my robimy dokładnie to samo. Żadnego migranta nie przyjmiemy. A Tusk, ja, ja słyszałem, jak on się chwalił. I on się na przykład pochwalił tym, że y, dzięki niemu jest pięć procent wydatków państw.
Tak. Mówi też, że Europa zmieniła w ogóle patrzenie na sposób bezpieczeństwa, że narzuciliśmy narrację Europie.
Państw. Jak ja to... Tak jest. pięć procent wydatków P K B na ten. Ja tak patrzę, co on w ogóle gada? I, ale musiałem to sprawdzić. I, i, i chodzi o to, że tą, yy, tą decyzję przecież podjął szczyt NATO. Ja nie wiem, czy pan coś słyszał, żeby Tusk NATO kierował, bo może jemu się tak wydaje, może to już jest w ogóle...
No nie, ale jak jeździ na szczyty, to mówi to o takich rzeczach, które są dla nas ważne i być może ktoś tam w Belgii, w Holandii, we Francji zmienia zdanie.
Znaczy odjazd jest... Znaczy, znaczy, ale jak można powiedzieć, że, a jak można powiedzieć, że sukcesem polskiej prezydencji, czyli Rady Unii, jest decyzja, którą podjął szczyt NATO, czyli nie polska prezydencja.
Dzięki temu.
No równie dobrze on może sobie przypisać inne rzeczy, nie, nie wiem, sukcesy.
To jest jakaś jedna rzecz, za którą pan pochwali? Polską prezydencję?
No jakby tak jak mówię, no jest z tym ogromny problem, dlatego że przez te mm, pół roku my ciągle wzywaliśmy do tego, żeby oni łaskawie coś zrobili i, i podsum...
To może program SAFE, ten program dotyczący finansowania zbrojeń.
A to jest kolejna ich, a to jest, a to jest kolejna ich ale to jest kolejna ich manipulacja. Ten program jest stworzony w sposób bardzo niekorzystny dla Polski. Palony zresztą niezgodnie z prawem e, europejskim i już Parlament Europejski pozywa ich za to, że nie, nie, no i zresztą ludzie z ich partii pozywają za to do, do T S U E, że został uchwalony niezgodnie z prawem, więc pewnie skończy się to w ogóle upadkiem tego programu. Ale co najważniejsze, oni twierdzą, że tam jest tarcza wschód. Sczytałem to kilkukrotnie. Prosiłem ludzi, którzy na tym znają, żeby czytali tam kilkukrotnie. Nie ma ani słowa o, o tak zwanej tarczy wschód. To jest ciągle, znaczy to jest tak samo jak z tym szczytem NATO. To jest jedno wielkie, jedno wielkie, jedno wielkie kłamstwo, więcej nielegalnej migracji, więcej E T S dwa.
Czyli nie ma nic, tak? Nie ma nic, za co pan pochwali rząd.
Za chwilę to będzie, przypomnijmy, że za chwilę wchodzi dyrektywa budynkowa. Mieliśmy prezydencję raz na ponad dekadę i ci nieudolni ludzie nie zrobili z tym kompletnie nic. I dzisiaj na konferencji prasowej chwalą się nie swoimi sukcesami. Ja uważam, że Platforma to w tej chwili to już jest Titanic, na którym yy, jeszcze oczywiście grają, cieszą się i tak dalej, ale to już jest tylko kwestia czasu, kiedy wrócimy do władzy.